Siemaneczko, u nas godzina 9. Trochę zaspaliśmy, bo mieliśmy wyjechać stąd o 8, ale
Najebani jeszcze jesteśmy.
trochę nam się to opóźni. Jak widzicie, już zbieramy wszystko. Ja już włosy umyłam, jeszcze pod prysznicem skoczę się umyć tak do końca, bo te prysznice są takie nie najfajniejsze. I będziemy lecieć dalej.
Jedziemy na korki.
Później wam powiemy gdzie,
Jedziemy w sam środek korku do Atlanta.
bo trochę nam się jeszcze plany mogą zmienić. Dobra, to idę działać. No właśnie tak. Słuchajcie, właśnie wyjeżdżamy z Florydy, będziemy wjeżdżać do Georgii. Jedziemy już tak około godzinki. Nie wiem, ile nam zejdzie. Ogólnie chyba było 4,5 godziny drogi, ale myślę, że trochę więcej nam zajmie, ponieważ, no wiecie, jeszcze korki, miasto. Ale najważniejsze, że już w trasie, że już jedziemy. I jakieś tam plany mamy, zobaczymy, ile nam się uda zrealizować. Jedziemy, zobaczymy nowy stan. Ja zobaczę nowy stan, inny, więc fajnie, cieszę się. A Minuś mój się cieszy.
O, jest Georgia.
Cieszysz?
Tak.
Coś innego, nie?
No.
Powiem wam, że ogólnie noc w tym namiocie była spoko. Myślałam, że będzie gorzej. Welcome to Georgia. Wow, jesteśmy! <laughs>
Jesteś w Georgii.
No właśnie, noc w tym namiocie była spoko, było ciepło. W sumie co jeszcze? Tylko trochę nam materac już rano się rozpompował, już wiecie, tak było trochę niewygodnie. Ale ogólnie fajnie, dobrze się spało tak na świeżym powietrzu.
No.
Słuchajcie, przyjechaliśmy do największego akwarium na świecie. Nazywa się on Akwarium Georgia. Znajduje się właśnie w Atlancie. I to jest pierwsza rzecz, którą zwiedzimy w tym mieście. Mamy jeszcze jeden plan, ale nie wiemy, czy nam się uda go zrealizować. Jeśli nie, to po prostu <laughs> pójdziemy na Skyview, żeby zobaczyć całą panoramę Atlanty, ale to dopiero nocą, żeby było najładniej.
Kurwa, jak to ciasno, weź to wyłącz. Co to, Europa?
A teraz no, szukamy miejsca i lecimy do akwarium. Pierwszy raz w życiu zobaczymy wieloryby, więc super.
Tak.
Super, ja się cieszę mocno. Naprawdę.
Robi wrażenie, nie?
Co?
A to jeszcze nie jest te największe. To jest malutkie. O, jaki ma róg! Ryba jednorożec. Tori i jasnemu.
Inne ma tata, inne ma wujek, inne ma...
I to drugi.
A tu nie wiem, coś dla ryba
A dużo tych. Strasznie piękne.
Takie mięśnie trochę.
Oh my gosh, that
Usiądź sobie.
Zobacz, widać go. Tu płynie sobie.
O.
No i słyszałeś?
Ile ma przyjaciół, co?
No bo one się boją rekinów, dlatego przy nim pływają. A jakie echo idzie? A to płaszczka.
Pokaż, bo tutaj jak stoisz, to inaczej jest. No.
O, kolejne płynie.
A tam nie ma przyjacielów.
Ale jakie duże to. Przecież wiesz, jakie tu ciśnienie jest na dole?
No na pewno.
Musi, wiesz, jak gruba się robi.
Akwarium zwiedzone, wracam już do auta, bo jest mega, mega zimno. Nawet nie jestem w stanie powiedzieć, ile jest stopni, ale masakra!
Pewnie 5, 6.
No tak 7 bym powiedziała, ale to zaraz sprawdzimy w aucie. Teraz lecimy na parking, żeby być w auteczku, żeby było ciepło i będziemy szukać miejsca do zjedzenia i hotelu. Bo to jest priorytet na chwilę obecną. Jak już będziemy mieć hotel załatwiony, już zaniesiemy sobie wszystkie rzeczy, to może się przejdziemy jeszcze wieczorem na Skyview. Ale to wszystko się okaże, bo plany lubią się zmieniać. To my lecimy, bo naprawdę zimno. Właśnie weszliśmy do pokoju hotelowego. Zaraz Wam pokażę, jak to tu wygląda i ile zapłaciliśmy za niego, bo myślę, że cena w stosunku do tego, co mamy, jest bardzo niska.
Sauna też jest.
Więc tak, zacznijmy od łazienki. Nie tu. To jest nasza łazieneczka. No, bardzo ładna. Idziemy dalej. Może jaka krowka. Tu przechodzimy i wszystko wygląda tak.
Ładny pokoik. Nie, kochanie?
No, lodówkę nawet mamy. No, nie ma żadnych przekąsków.
To dobrze, że wzięliśmy swoje.
No.
A widok z okna mamy taki.
Tam jest Mercedes-Benz Stadion.
Pokój jest na 9. piętrze. Tu widać basen.
No. Daj zrobić ci zdjęcie, żona.
Poczekaj, jeszcze tylko powiedz, ile zapłaciliśmy za hotel za noc.
150.
150 dolarów. Więc jak widzicie, cena nie jest duża w porównaniu do tego, co mamy. Dobra, trzymajcie się, widzimy się tutaj blisko, nie wiem, 2 minuty drogi mamy.
Lecimy zjeść.
Jakąś fajną restaurację.
Voyage, voyage.
Krystian oczywiście zje pizzę, to jest 100% normy.
A ty nie?
Nie, ja chyba coś innego, ale właśnie miałam zobaczyć sobie jeszcze menu. No to muszę zobaczyć. Teraz zobaczę, czekam na Krystusia i lecimy.
Guys, how are you?
Hello. How are you?
Good. What do you guys want to get started with to drink?
The drink? I'll take a beer.
You want to do a light beer, one on draft, one in a can?
Draft.
So this one, the three in the Pilsner, the Bushwood, the Red Zone, and the Shooter McGavin are all brewed right next door.
Oh, which one would you recommend from those?
The IPA.
I'll take that.
Okay, let me see your ID, baby.
Yeah.
Are you guys visiting from Florida?
Yeah.
Yep.
<laughs> It's cold.
Aww, welcome to.
<laughs>
Oh, yes, it is.
<laughs> Yes, really.
It's terrible. <laughs> It's terrible.
<laughs> Okay, and for me, Max Paloma. Drink.
Paloma, can I see ID, baby?
Yes.
That's a little harder to read. <laughs>
I co, Miniuś, już się zdecydowałeś? Thank you.
You're welcome. You guys want to order food now?
Yes.
What would you like?
For me, pasta, classic shrimp.
Scampi?
Yep.
Okay.
And you guys don't have a jalapeno as a topping, do you?
We do. You want to add jalapenos to that?
Oh, you do? Could I want the traditional.
I just say traditional. I don't know how to say it.
Yeah, that works. If I could just replace the roasted red peppers with the jalapenos, yeah, that would be awesome.
Jalapenos? Okay, yeah, that's fine. My name is Samantha if you all need me.
All right, thank you.
Okay, thank you.
Bardzo, bardzo taki fancy.
Wow, ale jak ładnie pachnie. Kotek mój jak zwykle pizzę.
A ja.
Słuchajcie, wczoraj nie nagraliśmy pożegnania, bo nam się rozładowała kamerka. Dziś mieliśmy jeszcze sobie trochę podziałać w Atlancie, ale jest zimno i postanowiliśmy jechać do domu. I tak przez te 2 dni fajnie spędziliśmy czas, więc no wolimy być wcześniej, żeby odpocząć, bo jutro idziemy do pracy, żeby się na spokojnie rozpakować. I co, jedziemy.
No już ci mówię przecież od dawna.
Dopijam i lecimy. Oła, 39 stopni Fahrenheitów.
Chyba ty.
Ciekawe, ile to jest na to.
<laughs>
Tak obstawiam ze 4.
Nie, to jest 5.
3. <laughs> Ja byłam bliżej.
3? 3 stopnie.
Zobaczcie, 3 stopnie, jest po prostu masakra. Jedziemy na naszą Florydkę. Ciekawe, ile w domu jest. A sobie sprawdzę z ciekawości. No, a w domu 23 stopnie, 20 stopni różnicy.
No.
Masakra.
Widzisz, jak szybko się robi zimno?
Słuchajcie, ja tą kurtkę zakładam w nocy, jak jedziemy do pracy, jest około 10 stopni i tak nie jest mi wcale gorąco, a tu jest 3 stopnie i jest mi mocno zimno.
Jak jedziesz? O Boże.
Ja wiem, że w Polsce jest temperatura gorsza.
Ale to człowiek się odzwyczaił trochę.
Tak, ale no kurczę, jak masz codziennie po 20 parę stopni w zimę w grudniu, to te 3 stopnie to jest masakra.
No.
Jesteśmy, dojechaliśmy. Która jest godzina?
We wish you a Merry Christmas.
5:16. Czyli Krystian nadrobił 45 minut.
Więcej, przez stopy.
No tak, stopy jeszcze, no to tak w sumie godzina.
Półtorej godziny.
No ale jesteśmy, dotarliśmy. Zobaczcie.